Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, ten będzie wywyższony. Jest to zdanie tak oczywiste, a jednocześnie tak trudne do zrealizowania, że postanowiłem, że tematem dzisiejszego kazania będzie pycha. I innym zdaniem również chciałbym rozpocząć to dzisiejsze kazanie. Jest to przysłowie, które myślę, że większość, jak nie wszyscy tutaj obecni, znają, a brzmi ono: modli się pod figurą, a diabła ma za skórą. O kim mowa? O nikim konkretnie, albo o wszystkich. Na pewno o większości. Pychę widzimy w wielu miejscach naszego życia i osobistego, i zawodowego. Pycha jest źródłem występków i przyczyną wielu nieszczęść. Jak to mówią, kro-, pycha kroczy przed upadkiem. Dochodzi nawet do tego, że ludzie chlubią się z tego, z czego powinni się wstydzić. Tak więc czemu ludzie są pyszni? Dlaczego? Jakie są przyczyny? Jedni pysznią się, bo im się wydaje, że mają większe zdolności. Inni szczycą się pieniędzmi i majątkiem, a innych po prostu zżera chorobliwa zazdrość.
Trzeba pamiętać, analizując to zagadnienie, zagadnienie pychy, że właśnie owa pycha oddala nas od Boga i od drugiego człowieka. Dlaczego? Ponieważ jest źródłem każdego grzechu. Mało tego, sama pycha jest grzechem. Grzech ten zazwyczaj trwa chwilę, ale konsekwencje mogą być wieloletnie i długotrwałe. Najgorszym problemem z tego wszystkiego jest to, że człowiek pyszny nie, nie przyjmuje do siebie świadomości, że jest pyszny. Nie chce przyznać, że ma rac- że nie ma racji i jemu się wydaje, że wszystko to, co mówi czy robi, jest dobre. Czy zastanawialiśmy się kiedyś, od kiedy ludzie na świecie zaczęli być pyszni? Od samego początku, od zawsze. Gdyby nie pycha, nie byłoby piekła. Gdyby nie grzech, ten pierwszy, grzech pierworodny, Adam dotychczas przebywałby w raju ziemskim, a my wszyscy bylibyśmy szczęśliwi. Nie byłoby chorób, nędzy, śmierci, sądu. Mielibyśmy zapewnione niebo. Dobrze by nam było na tym, a jeszcze lepiej na tamtym świecie. Gdyby nie ten grzech, grzech pierworodny, Pan Jezus nie musiałby umierać. Dlaczego? Już wyjaśniam. Gdyby aniołowie, czyli mówimy tu o samym, samym początku stworzenia świata, gdyby aniołowie nie unieśliby się pychą, nie byłoby złych duchów. Nikt nie kusiłby pierwszych rodziców i dlatego wytrwaliby w dobrym. Zatem pycha towarzyszy ludzkości od zawsze. Możemy się domyślać, możemy być tego pewni, że Panu Bogu to się nie podoba. Nie podoba się wyniosłość, pogardzanie innymi ludźmi, czy ogólnie pyszne zachowanie. Na kartach Pisma Świętego mamy wiele przykładów, jak postąpił z takimi osobami, jak ich doświadczył. I jak czytamy, pycha to występek obmierzły Panu Bogu i wstrętny ludziom. Ze wszystkich znanych mi opracowań, artykułów dotyczących właśnie pychy, uważam, że tak najtrafniej pychę opisał święty Jan Maria Vianney. I dlatego teraz przeczytam fragment jego kazania o pysze. I właśnie z tego fragmentu kazania dowiemy się, jak wszędobylska jest pycha, jak jest niebezpieczna i jak wielu osobom może towarzyszyć.
Tak jak będę czytał to kazanie świętego Jana Maria Vianneya, część z was może znaleźć opis swojej koleżanki z pracy, swojego kolegi, swojego szefa. Kiedy będę czytał, wy będziecie słuchać, to może komuś się przypomni, o tak postępuje mój sąsiad, moja sąsiadka, a może też ktoś samemu słuchając zrobi sobie solidny, konkretny rachunek sumienia. Najczęściej pycha wciska się za próg ludzi bogatych. Dorobił się ktoś majątku, już zmienia sposób życia i jak ci faryzeusze, faryzeusze z dzisiejszej Ewangelii, o których mówił Pan Jezus, jak ci faryzeusze chce, żeby go ludzie nazywali Panem, żeby go pozdrawiali, żeby mu dawali pierwsze miejsca. Człowiek pyszny stroi się też wykwintnie. Na powitanie ledwie raczy skinąć głową, nie zdejmując przy tym kapelusza. W rozmowie używa wyszukanych frazesów, popisuje się nimi, chociaż czasem nie rozumie ich znaczenia. Będzie wam opowiadał, jak wielkie spadło na niego dziedzictwo, bo chce pokazać, że jest jeszcze bogatszy. Kiedy uda mu się jakaś sprawa, rozpowiada o niej wszędzie tak, że nie sposób tego słuchać. Opowiada o swoich podróżach i w tym też przesadza. Wydaje mu się, że wszyscy patrzą na niego z podziwem, podczas gdy oni w duszy z politowaniem śmieją się z jego głupoty. Pyszny nie chce innym niczego przyznać, ostro krytykuje, poniża bliźnich, żeby wywyższyć siebie. Opowiada też o swoich dziełach, chwali się, że inni wyrażali się o nich z uznaniem. Kiedy zobaczy kilka osób razem, zaraz mu się wydaje, że mówią o nim, że go chwalą albo obmawiają. Znacie takie osoby w swoim otoczeniu? Idźmy dalej, ponieważ teraz święty Jan Maria Vianney konkretnie mówi, dotyka problemu pychy. Próżnej dziewczynie wydaje się, że ma piękną figurę i dlatego chodzi wymierzonymi krokami z jakąś pychą, która zdaje się, że sięga obłoków. Jeśli ta kobieta ma dużo strojów i sukien, to specjalnie nie domyka szafy czy skrzyni, żeby to ludzie zobaczyli.
Wynoszą się ludzie z powodu swojego dobytku, z tego, że się umieją dobrze spowiadać, dobrze modlić, szczycą się skromnym zachowaniem w kościele. Idźmy dalej. Matka pyszni się dziećmi, rolnik urodzajnymi polami, lepszą uprawą, młody człowiek łańcuszkiem czy zegarkiem, dlatego często sprawdza godzinę. Nieraz przy grze któryś z graczy wyjmuje z, kiesie, z kieszeni wszystkie pieniądze, żeby go uważano za bogatego i podziwiano, chociaż nierzadko są to pieniądze pożyczone. Kiedy pyszny znajdzie się w jakimś nowym towarzystwie, będzie opowiadał o swojej rodzinie, majątku, talentach, byle tylko podnieść swój obraz w opinii ludzkiej. Idźmy dalej. Jeżeli jakiś ojciec ma dorosłych synów albo córki na wydaniu, to zaraz usłyszycie, jak będzie opowiadał, ile to tysięcy ma ulokowane w pożyczkach. A poprosić go w tej chwili o pięć groszy dla ubogiego, to zaraz gdzieś te bogactwa zginą. Krawiec czy inny rzemieślnik przechwala się swoim talentem i nieraz nawet na ulicy gotów pokazywać, że to on zrobił taką piękną suknię czy jakąś inną rzecz. Przeklęty grzech pychy wciska się wszędzie, nawet między pasterzy i biednych mieszkańców gór. Kiedy drwal karczuje leśne drzewa przy drodze, to też stara się to robić zręcznie i zwinnie, żeby ci, co przechodzą obok, go podziwiali. Co gorsza, nawet źli pysznią się swoimi występkami. Pijacy opowiadają, ile to potrafią wypić i nawet im się w głowie nie zakręci, a inni, kiedy wypiją tę samą liczbę kieliszków, są całkiem pijani. Zauważcie, że nieraz ktoś mówi, że jak nieraz ktoś mówi o sobie z pokorą, to spuszcza głowę w dół. Ale jak tylko usłyszy coś cierpkiego na swój temat, zaraz się zżyma i gniewa, co jest wyraźnym dowodem pychy. A nawet do dobrych uczynków zakrada się ten grzech. Popatrzcie na ludzi, którzy tylko dlatego świadczą dobrodziejstwa, żeby ich uważano za miłosiernych. Kiedy wspierają żebraka przy innych, to umyślnie dają większą jałmużnę, której by nigdy nie dali, gdyby byli sami.
Tyle z kazania o pysze autorstwa świętego proboszcza z Ars. Pan Jezus przestrzega przed taką pychą. Przeciwieństwem pychy jest pokora. Ale nie będziemy jej omawiać, ponieważ nie chcę, żeby to kazanie było nie wiadomo jak długie. Dlatego na koniec przeczytam modlitwę o pokorę. Panie, uwolnij mnie od każdej pychy, która jest źródłem wszystkich grzechów. Daj mi łaskę rozpoznania chorych i niepohamowanych ambicji, które każą mi gonić za fałszywą wielkością albo wpychają w kompleksy. Jezu umęczony na krzyżu, posłuszny we wszystkim Ojcu, proszę o pokorne serce na wzór Twojego serca. Proszę o pokorne oczy, które widzą siebie i innych w prawdzie. Amen.